O.
Siema, witam w kolejnym odcinku, jak zawsze. O, Murzyn opuścił grę.
Nareszcie.
Będzie łatwiej. E, jak zawsze ze mną Ekstermi.
Cześć. I co żeś zrobił?
Nie wiem, cieszę się, że nie mam pełnego życia. O Boże, widzieliście ten filmik już w poprzednim odcinku, więc go pominę. Chodź, za... wykończmy pierw tych. Lol, co ja zrobiłem? Nie uderzaj z tego!
We-
Kurwa.
Weź sobie tarczę na...
Nie mogę, bo albo woda, albo to.
No. Spadłem! Co?
Uff.
Uuu. <laughs> O, to żeś fartem ty teraz.
Blisko było.
Idź!
Szkoda, że nie da się wrzucić tarczy od razu na elektryczność, na wodę.
No.
Na tym ubolewam. Dobra, jest, przeszliśmy ten głupi moment.
Jest!
Nie ma murzyna, nikt nie ginął.
No właśnie. Wszystko wina Murzyna. Vlad? O.
Już się stęskniłem.
Kopę lat.
Gut, du kommer hit äntligen. Uttman ligger precis här borta. Jag kan noll några bibor lucka mitt vid sinne skulle.
Ale, lol, nadal...
Trots det vara långt bort i skogen.
Sorry. Nadal mnie wkurwia te zaklęcia.
Sibin vara tom, det vara negsegepe detektiv och se vad det vara fel.
To debil to tak zaprogramował.
Nie, teraz już chyba nie będzie potrzebny ten twój strój.
Icke från norr stripa kom strax förbi.
Wiem, ale nie chcę się zmieniać. Na samym chapterze, bo to jest ostatni odcinek, jaki pewnie będę mógł nagrać. Masz uleczyć.
Dzięki.
No.
Doceniam. Ała. Ała. Ała.
Debil się bawi zapalniczką.
Nie, <laughs> nie jestem masochistą. O, i to chyba tutaj będzie ten. O, tak, tu.
Jesteś gorszy niż masochista.
No. Dzięki.
No problem.
Po drugiej stronie.
A nie to.
I believe I can fly. Chodzę po wodzie, I am a Jesus.
Hmm.
Hmm.
Hmm. No nie wiem, czy chciałbym być jak Jesus.
Duży sos.
Ponieważ jego krew pili. Palę się.
O, punkt kontrolny.
Lol.
<laughs> Możemy zakończyć odcinek.
Ta.
Knup, co żeś zepsuł? Kazał ci to ktoś jeszcze bardziej podpalać? Kazał ci ktoś? No, Boże.
Mama.
Weź, weź ty już lepiej nic nie rób, okej?
Jestem udupiony. Kurwa.
Spieprzaj. Mam cię gdzieś.
Ratuj!
W dupie cię mam.
Ratuj! Ratuj małą dziewczynkę. Podnieś mnie, kurwa.
<laughs> Ratuj małą dziewczynkę. Ratuj dużą dziewczynkę.
Ej, dawaj, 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 mój mieczyk.
Weź mój miecz.
Aaaa, irytuje mnie.
Co jest jego słabością, trzeba odkryć.
Mleko.
Chyba wszyscy uciekali w pośpiechu. No shit, Sherlocku, jak cię goni taki duży bydle. Dzięki.
Wiem, co jest jego słabością.
Dzięki. Błyskawica?
Nie. Ale trzeba spieprzać.
Kamień! Daj kamienia.
Kamień jest słabością wszystkich. Ale chcę zrobić coś głupiego, więc się oceń.
No właśnie. No, ty,
Jest! Patrz.
ty farcie! Żeś go na farcie trafił.
<laughs> Wiem. Nie. Kurde, powinienem go trafić wtedy.
Uciekł.
Ale mówiłem, chcę zrobić coś głupiego i trafiłem.
<laughs> Głupi ma zawsze szczęście. No hej.
Cześć.
Portal? A ja...
Tam skąd.
A już chciałem powiedzieć, że mnie nie przeteleportował.
I dobrze, miałbym ich kłopotów.
Okej, już cię nie wskrzeszam.
Okej, już się nie wskrzeszę.
The wizard's hat once again accidentally
<laughs> To miała być groźba?
Tak, ale w tym chapterze zmieniam na mój stary strój.
prepared the resulting in the awakening of the lost corpse city of R'lyeh, home to an
Mm, a mi się zacięło.
Widzisz? Ty mnie potrzebujesz, ja ciebie nie.
unspeakable, unnameable, and, well, untamable being.
Zacięło mi się.
With little hope of survival, the wizard
Nie
To jest,
now had only one
śmieszne.
to jest bardzo śmieszne.
Zacięło mi się.
R'lyeh.
They might return to the material realm.
E, mamo, ja nie chcę. No, stoi na tej książce z obrazkiem i zadowolony. Wertuj te strony szybciej.
Przykre. Przykre.
Która jest godzina? O, dopiero.
Nie wiem. Ja się zaraz będę się uczyć, jak tylko nagram.
No, zacięło mi się, nie mów, że będę musiał restartować Magickę. Ile jest minut odcinka?
Cześć.
Sześć?
Tak.
Serio?
Tak.
No god.
Łącz zaklęcia. Pamiętaj, że każda kolejna magia tego samego typu zwiększa siłę zaklęcia.
Magicka!
Magika?
Magicka, ty mały trollu wstrętny.
To nie jest mały troll, to jest wielki troll. Ej, bo chyba na ciebie czekam.
To jest... To jest bug, a nie gra. To jest <laughs> jeden wielki bug.
<laughs>
To pewnie wyszło przez przypadek.
Tak.
Pewnie podczas tworzenia jakiejś gry powstała taka Magicka.
To jest błąd. Powiedziałbym coś chamskiego, ale nie wiem, czy mogę.
A tobie się ładuje gra?
No, czekam na ciebie.
Serio?
Tak.
No to sobie poczekasz.
Ta gra wyszła przez przypadek tak samo jak ty i cięcie, muszę wywalić grę i ciebie. A nie, za...
Nie, ty nie musisz, ja...
zadawałeś się, opuściłeś grę.
No właśnie.
Eee, to będzie teraz samotna gra.
Zdradziecka.
Minutę na, dwie minuty na ciebie czekałem tylko. Jej, jesteśmy znowu. Zmieniłem sobie strój, ale żeby nie było nudno, wziąłem sobie inny.
Tak.
Z D L C.
A ja cały czas gram tym samym, bo te postacie darmowe są badziewne.
Co jest?
Nie.
Debilu!
<laughs> Sorry. Sprawdzałem, gdzie jest blok. No.
Cieszę się, że to ma elektryczność w sobie.
O, wiem, gdzie jest blok. Pod kontrolem. Weź naciśnij kontrol.
Czekaj. Wal się.
Działa.
Co mnie leczyło?
Teraz? Działa. Czyli...
Zwiększam zaklęcia elektryczne tym kosturem. Yeah, yeah, yeah. I urok.
Iść tam na dół?
Za, za ten miecz cię zabiję.
Okej. Okay. <laughs> Przecież on nie był taki fajny.
Nie, sam.
E, e,
Manner.
mamo?
Vänta råka väcka stad full av lik. Relje. Ni måste fixa det vänster.
Musicie natychmiast coś na tym zarobić.
Rätt. Si oder hier hera ticka eller Midgard.
Tamtego miejsca nie jest zbyt przychylnie nastawiony do naszego świata.
No vilken mi. Oden, de oder have lätt för att förstöra hela Midgard. Je gissa och je vara rätt.
Chcę takie zaklęcie.
Ni hittar je väg och stappa smygskräck.
Wydłużyć most, otworzyć te wrota, pozbyć się tych macek.
Je Så flyga de var långt borta i hjörnan för tid och edu.
A nie pierw otworzyć wrota, później wydłużyć most i tego?
Co za tchórz ucieka? No weź. No, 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 jeszcze trochę.
No, odsuń się.
No.
Piorunochronie. Traf se!
No to se traf, jak tak mam. Boże, ale pusz.
No ja stoję w złym miejscu. O.
No, lol.
Co jest?
Przecież trafiam w to, nie?
No. A sam Arcane spróbuj.
Właśnie już robiłem.
Nie robię z tym. Życie?
Ta, żyć i Arcane.
Odsuń się po prostu. Dobra.
To trzeba gdzieś tu stać, tu na środku.
A, mówiłem życie?
O! Lo... LOL! I pan w piździe.
Najlepszy. Boże, ale my jesteśmy głupi.
Głupi. Głupi ma zawsze szczęście.
Chodź tu, chodź tu. Chodź.
Lol, to Kajś ty żeś po las. No, chyba... Albo... Nie, to nie tu. Albo, czekaj.
Nie skończę, tylko lewitacja.
O kurde.
Q F S Q F.
Wiem, próbuję, ale... Ten, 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 ten. Ten, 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 ten. Co to jest?
Nie wiem.
Nie! Tak.
Dopiero teraz zginąłeś. Dobra, ten przydupas jest mój. Ten przydupas jest mój! Drugiego ataku.
Kur... Czemu on...
Aha, a Arcane ich leczy, więc odejdź. Odejdź. To ich leczy. Lol.
O.
Słuchaj mnie.
G G.
Co?
Nie chcę się z nimi pieprzyć.
Dzięki.
Nie ma za co, nie marudź tyle.
Mogę, lubię.
To szczerze. Hehe, wiedziałem. Oh, come on. To ja wpadam. Przygotuj już kulkę z y, czymś.
Dobra, to moje, może swoją puścić już.
Wow. Kamień jest na to niezwykle potężny.
Dobra.
A, tak.
Fajnie, stoję piętro wyżej.
Tak. Najpierw strzel.
Stoję piętro wyżej.
Damn. Palisz się.
Tak, wiem. Kurw.
Umarłeś.
Tak, bo mi przeszkadzałeś. Jakbym nie musiał cię wskrzeszać, bym sobie zrobił tarczę.
Ja. Lepiej zwal wszystko na mnie, dzięki.
No bo taka prawda. Coś mi się wydaje, że trzeba wszystkie te zrobić, dopóki wtedy będzie... A, nie mogę się wysłowić. Musimy wszystkie chyba znaleźć, tak jak na przykład Duke Nukem jest. I zamiast z nimi się bić, po prostu lewitujmy i pieprzajmy po tym. Widzisz?
O! Nie!
Spadnij już, bo mi kamerę przeszkadza.
Mamo. Więcej ich matka tam nie miała?
Nie wiem. Boże, woda.
Tak.
What the hell is going on?
O, ty żyjesz jednak. LOL! Weź mnie.
No, zgaś się! G G.
No, leciałem już!
G G.
Ja żyję jeszcze.
Aha, tobie chodzi, żeby ich ominąć.
Tak.
A, to luz.
Ale ja już wtedy leciałem. Do chuja.
G G.
Dobra.
<laughs> No da fuck. Knup, nie rób tego samego co ja.
Ja byłem wcześniej.
Gówno, prawda. Y aha. Ym. <laughs> Spoko.
Jak stamtąd wyjdziemy znowu. Dobra, zamówiłem nagrywanie już.
No ale to leć.
No!
Kamera mi się z... Kamera...
Tak! Uciekamy! Ja już spadłem. Skrześ mnie.
Czekaj. A.
Skrześ mnie! Dobra, dobiegnij już tam na koniec.
Myślisz, że to chcę zrobić?
Skrześ mnie!
<laughs> Cicho, to wszystko było obmyślone.
A. Tak. Ósme podejście do tego. Mówiłem.
Cicho.
Trzeba było tam iść. Ja to jestem jednak zajebisty. Chcesz mój kostur?
A nie mam go?
No nie, zginąłeś.
Nie, to ty zginąłeś.
Ale kostur wrócił do mnie.
Ej, wróć się na chwilę.
Co?
<gasps> Czemu ja, czemu ja miałem jakiś czar?
Nie trafiłem cię. No co, chodź tutaj. Nadal szukam książki.
Bardziej zakręconych schodów się nie dało zrobić.
Nie wiem.
Boże, ile ta lokacja ma dungeonów pomniejszych.
Där borta!
Cześć, Vlad.
Denna globen var bra och kasta bläckfisk. De var bara alla monster som
Czemu coś mi mówi, żeby mu nie wierzyć?
lite monster som sover här.
Czego coś mi mówi, że zginiemy, jak tylko to dotkniemy?
De skrika och skräna.
Czemu coś mi mówi, że należy kończyć odcinek właśnie w tym momencie?
Na, det var mi signaler.
Mm. osiemnaście minut.
Farväl!
Nie, dobra.
Czego coś mi mówi, że zaraz wyjdzie masa murzynów i będzie chciała e, koale? Jak nie wiecie, o co mi chodzi, to...
No fucking. Nie, czemu te małe dupki? Dzięki, Knup.
Yy, okej. Wow. <laughs> Może lepiej daj sobie odporność na
Błyskawica?
błyskawicę.
Wiem, właśnie to zrobiłem. Fuck! Zjadł mnie. Weź mnie wskrzes.
No problem, bro.
Jesteś mój gnoj. Nie mam odporności na błyska... Zepchnął mnie debil.
Już cię wskrzeszam. No, a miało być. Nie!
Mokry jesteś.
Aha.
Weź się lepiej wylecz teraz. Giń! Nie ja!
O.
Urok! Broń mnie, głupi cepie.
Pogromca koszmarów.
Fajnie, zginąłem od własnych błyskawic.
Won, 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 won. Nie żyję, nie żyję, nie żyję.
No, dlaczego ja ginę od własnych błyskawic? Weź mnie.
No czemu? Naciśnij spację, aby się wydostać.
Ale musisz naciskać długo.
Zrobił swojego.
No bo jak rzuciłem na niego urok.
Żyję, żyję. Nie żyję.
Eee, dlaczego ogień?
Dzięki. Aha.
Kurde.
No.
Rzuciłem na siebie trzy błyskawice. G G.
No. No kur...
Użyj tam ele- życia, użyj tam życia i tak gorzej nie będzie.
Po prostu?
Po prostu. Zabierz mnie.
No, no, jak? Jak tak szybko?
No ja... Wrzuciłem życie? Nie. Ale nie wychodziło. Dobra, trzeba po prostu życie i taktyka spierdalaj.
Mm, no. To co, A S F?
No, coś mi klawiatura nie wchodzi, chyba muszę wymienić baterię.
Ja spierdalam.
Nie patrz na mnie!
Nie! Ku... Czemu ja od razu spadłem tak nisko?
Wiesz co? Ten D L C jeszcze bardziej przypierdolony jest niż tego.
Niż podstawka, tak.
Nie, niż Vlad.
Aha. Ale dobra, jest sposób. Od razu włączasz A, A S F i lecimy tam na pałę.
Tak, lecimy na pałę, ja się zajmę tym dużym, po prostu rzucę na niego urok. O. I będzie po mojej stronie przez jakiś czas.
Dobra, zostań. I lecimy z powrotem. Z powrotem już.
Biegnij! O fuck, urok mi się skończył. Biegnij! Zostaw mnie! Rzuc...
<laughs> W dupie cię mam. <laughs> Brawo.
Biegnij!
Brawo. Cheater, przenika przez tarczę.
Przeniknięcie przez tarczę jest banalne. Dobra, teraz musimy iść na prawo po książkę.
O ile ona tam jest. Rysy.
Ryż?
O, chyba, chyba was coś... Odwieczna taktyka na wszystkich bossów.
Chodź. Ej! Wskrześ mnie.
Ej, czekaj, bo... Bo, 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 bo.
Wskrześ mnie.
A, W.
Mam plan na gościa.
Aha.
Kurde. Bo on wybuchł wcześniej ze mną. A.
Kurde. Znowu mi...
Mam plan na niego. Patrz, połowę życia mu tu zdjęło, ale ja przy tym ginę od razu z nim.
Ale to jest ryzykowne.
No.
Czyli znowu robię za checkpointa.
Tak. Ja po prostu będę się z nim zabijał. Nawzajem.
No okej. To ja sobie tutaj tak stanę.
Weź sobie tarczę.
No.
Giń! Kurde. Ten debil się pojawił.
O.
Wskrześ mnie.
Już, una sekundo.
Jest, dostał. Ale zabił swojego przy okazji.
Może tak nie w moją tarczę? Taka drobna sugestia i nie we mnie.
<laughs> Co ty chcesz? Nie w tarczę, nie we mnie. Co? Jego?
Dzięki!
Sorry!
Spierdalaj lepiej. Giń. Dzięki.
Sorry! Żyjesz, nie marudź. Dzięki! Może byś mnie wskrzesił.
Kurwa jak? Ale nie rozumiem, skastowałem yy, łańcuch, tak to się nazywa. I wtedy mi za...
No i on go rzucił.
No, i nie mogłem nic skastować innego.
Nie, ja myślę, żeby go najpierw zamoczyć, a później rzucać na niego łańcuch. I tego maga dupka też.
Ten mag dupek powstaje z... Nie. Weź.
Y!
A ja mam pomysł. Mag dupek jest ze mną już.
Mm. Szkoda, że się go zrzucić nie da.
To jest mało efektowny sposób.
Ble, ble. Brakuje mi gromu. Weź sobie odporność na...
Nie wiem już. <laughs> Buja! Frajerze.
Mm.
Trafiłem. To trafia zawsze. Jak jest odpowiedni zasięg. Giń, proszę. Nie.
Albo czekaj, mam pomysł.
Nie!
Czekaj, o, dobra.
Zabiłem. Się...
Nie, nie, nie o to chodziło, ale patrz, chodzi mi... Odsuń się ode mnie, żebyś...
Jestem przerażony.
No.
O! Bij, póki zakochał się.
Ale ja go nie widzę!
Bij, póki możesz.
Już myślałem, że w ciebie trafię.
Bazika! Dzięki za uwagę. Trzymajcie się.
Na razie.